Chcemy rozpocząć nasz koncert, który nosi tytuł Koktajl Szlagierów. Państwo wiecie, co to jest koktajl? A lubicie koktajl? A każdy lubi swój. Panowie coś innego, a panie, panie też coś innego. Do tego też dojdziemy. Szlagiery wiecie, co to jest. Pierwsza piosenka dedykowana szczególnie dla szanownych pań. Panie lubią kwiaty. My również lubimy kwiaty, dlatego dedykacja dla wszystkich cudownych pań.
Kto zna, to śpiewa! Uwaga! Teraz jesteś tylko moja. Od wielu lat kochałem cię. Teraz jesteś tylko moja. Szkoda dla innych moich łez. Teraz jesteś tylko moja. Życie nabiera pięknych barw. Teraz jesteś tylko moja. Czekam na twe słowa i śmiech, i żart. Widzę cię znów, tak lekką jak puch. Biegnę po śladach twoich stóp. Chciałbym przy tobie być blisko tak. Niech moje serce przy twoim gra. Kosz pełen kwiatów dostaniesz znów dziś. Niech każda róża to jedyna myśl, którą do ciebie od dawna ślę. Może pokochasz mnie. I teraz jesteś tylko moja. Od wielu lat kochałem cię. Teraz jesteś tylko moja. Szkoda dla innych moich łez. Teraz jesteś tylko moja. Życie nabiera pięknych barw. Teraz jesteś tylko moja. Czekam na twe słowa i śmiech, i żart. Jezu! Coś nam poszło źle, nie chowaj się. Mów mi prawdę, mów, kłamstwo jest jak nóż. O co gorzkie łzy, ja przecież ufam ci. Niech zaboli, ale prawdę mów. Nie udawaj, każdy już to wie, co wieczorem w parku stało się. Nie udawaj i nie wmawiaj mi, że to Była inna, a nie ty. Hej! Podaj mi swą dłoń, zanim wyjdę stąd. Dłoń na zgodę podaj, zanim trzasną drzwi. Będzie żal i wstyd, gdy nadejdzie świt. Lepiej prawdę powiedz mi. Nie udawaj, każdy już to wie, co wieczorem w parku stało się. Nie udawaj i nie wmawiaj mi, że to była inna, a nie ty. Nie udawaj, całe miasto wie, co tam nocą w Kościerzynie działo się. Ła! Nie udawaj, całe miasto wie, co tam nocą w parku działo się. Nie udawaj i nie wmawiaj mi, że to była inna, a nie ty. Come on! Oh, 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 oh. Nie udawaj! Nie wiem, czy pani Danusia jest, czy nie jest, pewnie się wstydzi przyznać, ale jakby była, bo bym się nie powstydził, gdybym a potem by córka zadzwoniła albo napisała maila, że a byłem pan i pan nie pozdrowił. No to to będzie dla pani, dla pani Danusi z Płocka. Ale drodzy państwo, jeszcze mi się przypomniała taka jedna rzecz. Właśnie a propos mówienia prawdy i nieprawdy. Tym razem spotkało się dwóch kolegów. Cześć! Pamiętam, że na dwudziestopięciolecie zabrałeś swoją żonę na wycieczkę do Paryża. No zabrałem, zabrałem. No i co z tego? No a co w tym roku na tę pięćdziesiątkę szykujesz? Wiesz co? Chyba ją w tym roku z powrotem przywiozę. Uwaga, Kościerzyna! Hej! Come on! Hop, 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 hop. Mój przyjaciel ma od dzisiaj śliczną młodą żonę. Olśniewa jej uroda, lecz ukradkiem patrzy w inną stronę. I przyjaciela szkoda, ej, raz, jeszcze raz, niechaj żyją, żyją nam, pijmy, zdrowie nam, już kapela gra. Młody pecha ma, akordeonista Tnie jak z nut, wódka tylko czysta, gości cały tłum, ona jak marzenie i niewinne łzy. A jej spojrzenie coś mówiło mi. Akordeonista, tango tnie jak z nut, wódka tylko czysta, gości cały tłum, śliczna panna młoda, solo rusza w takt. Odgra melodię, którą ona zna. I solo, chłopaki! Akordeonista, tango tnie jak z nut, wódka tylko czysta, gości cały tłum, śliczna jak marzenie i niewinne łzy. A jej spojrzenie coś mówiło mi. Akordeonista, tango tnie jak z nut, wódka tylko czysta, gości cały tłum. Drodzy Państwo, żeby ta noc z soboty na niedzielę była dla was taka, której się nie da zapomnieć, bez względu na to, czy pójdziecie do swojego domu, czy do cudzego, to po prostu jej nie zapomnijcie, tak jak w tym szlagierze Nie zapomnę tamtej nocy. No i co? Kościerzyna, bawi się? Come on! Prawo i lewo! Jedziemy! Prawie rok już włóczę się za tobą, w zimne noce tulę się do wspomnień, a ty nawet kiedy jesteś obok, wcale nie chcesz się przyznawać do mnie. Miałem dom, a w domu spokój błogi, zanim ty stanęłaś na mej drodze. Dziś o sobie każesz mi zapomnieć. Koniec bajki, już cię nie obchodzę. Śpiewamy? I nie zapomnę tamtej nocy, jak patrzyłaś w moje oczy, gdy się niebo otworzyło. Z pożądania cały płot zostawiłem dom i żonę, ale to cię nie wzruszyło. I nie zapomnę tamtej nocy, jak patrzyłaś w moje oczy, gdy się niebo otworzyło. Z Pożądania cały płot zostawiłem dom i żonę, dla mnie nic się nie skończyło. Come on! Nie wiem, jak się to potoczy dalej. Taka noc odmienia całe życie. A ty chciałaś tylko raz zaszaleć i jak obcy rozstać się o świcie. Miły uśmiech poślij mi czasami, jeśli na swej drodze znów mnie spotkasz. Nocą będę wiernie stał pod drzwiami. Może kiedyś puścisz mnie do środka. Uwaga! Nie zapomnę tamtej nocy, jak patrzyłaś w moje oczy, gdy się niebo otworzyło. Z pożądania cały płot zostawiłem dom i żonę, ale to cię nie wzruszyło. Nie zapomnę tamtej nocy, jak patrzyłaś w moje oczy, gdy się niebo otworzyło. Z pożądania cały płot zostawiłem dom i żonę, dla mnie nic się nie skończyło. Z pożądania cały płot zostawiłem dom i żonę, dla mnie nic się nie skończyło. Yeah! Kościerzyna, come on! Everybody! Hey! I śpiewamy, panowie, uwaga! Przepraszam, kochanie, to był ostatni raz. Na kłótnie codzienne nie warto tracić czas. I po co te nerwy, i po co ten twój gniew? I tak nie zamienisz na innego mnie. Hej!
Ej, bystra woda, bystra wodzicka, i na łodziowce moja licka. Ej, lesie ciemny, wierzchu zielony, a mój Janicek umilony. Ej, lesie ciemny, wierzchu zielony, a mój Janicek umilony. Ej, powiadali, ej, powiadali, a mi Janicka zarubali. Ej, zarubały go orabiany, ej, za owieczki, za barany. Ej, zarubały go orabiany, ej, za owieczki, za barany. Hej!
Bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie. Panie dyrektorze, pan doskonale wie, poznaliśmy się rok temu. Może w kameralnych warunkach i to nie było to, co ewentualnie chciałem zaprezentować w stolicy Kaszub w Kościerzynie, ale dzisiaj, panie dyrektorze, no było, było spoko, no było tak miło, no nie, no po prostu dla, warto żyć dla takich chwil, wie pan, no to jest cudowne dla wykonawcy, który ten dystans tak jest skrócony między widownią a sceną, że no to jest sens mojej pracy, wie pan, ja jestem zdumiony takim.
Roztańczył pan publikę. A ja chciałem panu serdecznie podziękować, bo zostawił pan tu trochę życia i, i trochę ciepła, które pan ma naturalnie w swoim zakresie.
Ale wie pan co, no ja tak jak mówię, no jak człowiek mówi prawdę, nie musi nic pamiętać. Ja jestem do bólu szczery i, i nie udaję. Scena ma to do siebie, że na scenie trzeba być prawdziwym, a ludziom się to udziela, bo ludzie to widzą, że tam nie ma udawactwa. Ja nie śpiewam z playbacku, tak jak z całym szacunkiem, ale mm, dużo wykonawców się tym, że tak powiem, podpiera. Ale póki Bozia da jeszcze głos, to będę tak śpiewał. Jeżeli uznam, że już nie daję rady, to po prostu powiem dziękuję, zajmę się czymś innym, ale dopóki jeszcze mam siłę i moc, to będę śpiewał to, co czuję w sercu i, i nie ma w ogóle innego rozwiązania.
Jakby kończąc wątek artystyczny, ma pan oczywiście wiele jeszcze utworów, z, który, z którymi chciałby pan pewno przyjechać do Kościerzyny, to niech pan się czuje zaproszony.
Bardzo mi miło, dziękuję. Naturalnie powiedział pan dyrektor wyjątkowo ważną rzecz, ponieważ ja mam repertuaru ogromnie dużo. Nie jestem w stanie w te dziewięćdziesiąt minut plus ewentualne bisy zagrać wszystkiego, ale próbuję dopasować piosenki do reakcji publiczności. Jak widzę, że to idzie w tym kierunku, to gram. Jeżeli widzę, że coś jest nie, nie tak, to próbuję dobierać inne utwory, tak żeby my się tym bawimy. Zresztą mm. państwo widzieliście, że zespół praktycznie mam rodzinny, plus przyjaciele, z którymi żeśmy się wiele lat znali i uczyli tego, że tak powiem, zawodu. Ja jestem chyba jedyny nie muzyk, bo ja jestem z wykształcenia fizykiem, a to są wszyscy ludzie po Akademii Muzycznej wykształceni. Synowa nawet robi doktorat z wiolonczeli. Także to jest, ja się trochę czuję między nimi Niewyedukowany muzycznie, ale oni twierdzą mi, tato, słuchaj, ty masz to, czego my nie mamy. No i, i to się uzupełnia. Kochani Państwo, jeździmy po całej Polsce. Dla nas są regiony, gdzie taka publiczność jak w Kościerzynie, jak na Kaszubach się rzadko zdarza. Naprawdę wasza gościnność i wasze otwarcie i wasze te uśmiechy na ustach i oczy mówią praktycznie wszystko. Jeśli, gramy też dużo w Wielkopolsce, gramy na Kujawach. Wie pan co, panie dyrektorze, najmniej gramy na Śląsku. Proszę mi w to wierzyć, ale tak się akurat składa i uwielbiamy tu być. Poza tym te tereny, jakie tu macie, ta, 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 ta Kalwaria y, Kaszubska jest przepiękna. Tutaj takie te oczka, te jeziora, a ja uwielbiam wodę. Wie pan, ktoś mi spytał, panie Kalaga, czy pan woli morze, czy, czy jeziora? Zawsze mówię, że jeziora. Mazury są trochę już, że tak powiem, przereklamowane, choć bardzo często i co roku od dwudziestu czterech lat jeżdżę, ale odkrywam tutaj w waszych rejonach takie rzeczy, że po prostu na pewno tu kiedyś jeszcze przyjadę.
Powiedział rozmarzony Mariusz Kalaga, który na pewno do Kościerzyny wróci.
Bardzo mi miło, dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich, wszystkich Kaszubów, pozdrawiam.
Dzięki, do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego.
Kochani, dziękuję pięknie. Dziękuję pięknie. Drodzy Państwo, to dla mnie miód na serce. I tak jak powiedziałem, nie jak będziecie długo krzyczeć, to się rozpłaczę, bo ja jestem wrażliwy. Stary chłop, ale wrażliwy.